Aleksander Sławiński. Wanderer. Sieć krzywych ulic. Pająk utkałby ją lepiej. Przynajmniej mam gdzie wałęsać się już od rana. Wielokrotnie złamany, związany sznurkami. Stary, suchy patyk. Może jutro mnie spotkasz w zbójeckiej katowni pod zamyślonym śledziem. Może wspólnie siądziemy nad flaszeczką miodu. Mógłbym tak wędrować bez otwierania oczu. Za nosem. Uliczny kurz ma setki zapachów. Pograłbym w klasy na chodniku, lecz kałuż brak, więc karmię zmysły galeriami brudnych okien i parapetów, pobielonych przez gołębie i kakofonią rżących koni mechanicznych. Ostatnia miłość umarła. Miłość umarła ostatnia. Więc cóż mam robić? Błądzę wśród pustki wypełnianej natłokiem trącających ramion, zmawiając kadisz nad wypalonym afektem. Jutro zrobię przerwę. Buty oddam do szewca. Niech nasmaruje cholewki jakimś czernidłem i dziury w podeszwach zatka starą gazetą. Będzie co czytać, gdy znów dopadnie samotność. Czytała Dorota Górczyńska-Bacik.